Postanowiłem nagrać, postanowiłem włączyć tego live'a, dlatego, bo no, jest dosyć dramatyczna sytuacja. Wjechałem do Polski, jadę z Belgii. Przejechałem całe Niemcy, był w miarę spokój, nawet mnie nie atakowali na autostradzie. I teraz wjechałem do Polski i mm, koło Krzywej nagle, kurczę, po prostu zaczęli mnie atakować po kolei wszystkie samochody, ciężarówki, tiry. I tak, se, tak się zastanowiłem, dlaczego się tak dzieje, dlaczego y, ten tłum się nagle tak rzucił na mnie. I powiem tak, y, jestem teraz w czasie tych wyborów w maju zapisany jako obserwator w komisji wyborczej. Będę w komisji wyborczej pilnował wyborów, tak jak ostatnio pilnowałem tak też wyborów właśnie parlamentarnych. Wiecie co, ja oglądam z bliska, przyglądam się temu, jak to, co tutaj się dzieje, nie? To, że te tiry mnie atakują, to, że jeżdżę, to jest efekt tego, jak się zachowuje pewna część społeczeństwa. Oni, się, oni to robią w sekrecie, nie? Yy, atakują mnie i tak dalej. Yy, cała autostrada to już jest ósmy rok. I oni to robią w sekrecie. To jest taki troszeczkę klimat Jedwabnego. Nie? Tak jak yy, było w Jedwabnem z tymi Żydami, też już w dzień mówili normalnie do tych Żydów tam dzień dobry, witamy, yy, wszystko ok, wszyscy byli mili, a w nocy po cichu tam chodzili i ich ten, zabijali, nie? I torturowali. I tutaj też jest no, taki klimat trochę, nie? No, okej. I ja przyglądam się tej części społeczeństwa i wiecie co ja wam powiem? Że ja byłem w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, byłem obserwatorem na wyborach parlamentarnych i z tego co wiem, Komitet Obrony Demokracji zorganizował właśnie taką akcję, pilnowanie wyborów Uważam, i oni byli prawie, ci obserwatorzy byli prawie w wszystkich komisjach wyborczych. Uważam, że jakby nie było nas we wszystkich komisjach wyborczych w całej Polsce, to Prawo i Sprawiedliwość wygrałoby wybory. Dlaczego tak uważam? Dlatego, ponieważ wystarczy spojrzeć, co ci ludzie robią tutaj po znajomości. Oni yy, atakują mnie i w ogóle yy, ja byłem na Dniach Młodzieży, pracowałem, jak był papież Franciszek w Krakowie, yy, w różnych, w różnych jakichś takich sytuacjach i tak dalej. Nie będę tutaj wyjaśniał, tak ogólnie tylko powiem. Przyglądam się z bardzo bliska polskiemu społeczeństwu, to co robi, to, to jak się zachowuje. Jeszcze do tego doszedł Stanowski, który powiedział, jak oni podpisy zbierają, nie, do wyborów na prezydenta i tak dalej. Powiem wam, że uważam, że Platforma Obywatelska wygrała wybory głównie tylko i wyłącznie przed, y, dzięki Komisji Obrony, Obrony Demokra... Y, y, nie, to jest, y, no tej, temu właśnie te, te, temu ruchowi społecznemu, który zorganizował te pilnowanie głosowania przy wyborach, tylko głównie dzięki temu. Oczywiście na pierwszym miejscu wygrali chyba dzięki kowidowii, dzięki temu, że w czasie pandemii COVID po prostu dużo starszych ludzi umarło i większość właśnie tego elektoratu Prawa i Sprawiedliwości, po pierwsze, można powiedzieć, że no to trochę tak jakby się przyczyniło to. Też przyczynił się Jerzy Jurek Owsiak ze swoją kampanią, ze swoim pomysłem, który bardzo, bardzo chwycił, bardzo się spodobał. Też tutaj widzę, że jest, że po znajomości nie wchodzą, nie? Że mało osób wchodzi i to jest ten. Też widać, że to jest takie po znajomości jakby. Wchodzą ludzie tylko i wyłącznie w momencie, kiedy jakieś oskarżenie albo coś na złość czy ten. A teraz właśnie ciekawiło mnie, co zrobi, co zrobicie, jak się zachowacie, nie? Widzę, że jest właśnie ten mechanizm, to, że mało ludzi wchodzi, to, że jest ten. Tutaj potwierdza. Sami widzicie, jak to jest, że jest po znajomości, yy, funkcjonuje nasze społeczeństwo bardzo po znajomości, nie? Yy, I naprawdę to, żeby byli obserwatorzy w czasie wyborów, jest bardzo ważne u nas. Dlatego, ponieważ my jako naród, jako społeczeństwo jesteśmy strasznie takimi oszustami, strasznie jesteśmy przyczajeni, już nauczeni za komuny w czasie wyborów, żeby wszystko po znajomości robić, żeby wszystko robić tak, jak korzyści dyktują i tak dalej, nie?
Ale dobra, generalnie yy, okej, ja się zapisałem teraz znowu do, yy, jako obserwator wyborów. Wiecie dlaczego? Miałem nie iść w tym roku. Teraz w maju miałem już, mówię nie, nie mam siły, kurde, już mam dość tego wszystkiego, jestem przemęczony. I y, nawet tam pisali, wysyłali mi zapytania, czy pójdę do tych wyborów, czy pójdę, czy będę obserwatorem, czy ten. I ja już tam powiedziałem, że nie, jeszcze się zastanowię, ale chyba nie, już mam dość. Też były wybory jeszcze później, te wybory samorządowe, nie? I też się pytali i nie poszedłem. Mówię, nie, nie idę, nie mam siły już w ogóle ten, nie? I teraz, bo ja wcześniej wypowiadałem się właśnie o Antonim Macierewiczu, nie? Wypowiadałem się o Antonim Macierewiczu, że to, znaczy ja, to nie ja wykryłem to, że Antoni Macierewicz jest gejem, nie? I że przecież to wykrył Piotr Krysiak w swoim programie i tam był gość też zaproszony, który osobiście widział w dom, w, że Antoni Macierewicz korzystał z męskich prostytutek i że macał po jądrach te prostytutki męskie. I ja to powiedziałem kiedyś, nie? Jakiś czas temu zwróciłem uwagę, że coś tam mówiłem o tym i oni teraz zaczęli się mścić na mnie, nie? Generalnie zaczęli mi tam jakieś w ogóle takie wstawki robić, że ja jeszcze do tego też nawet nie, nie tyle powiedziałem, co tak pomyślałem, widząc Nawrockiego, też Janigera na przykład, jak tak popatrzyłem, to wszystko sobie połączyłem i zauważyłem, że Prawo i Sprawiedliwość, by, że oni już tak się poczuli, tacy po prostu wybrali Jani, tego Nawrockiego według takiego schematu, takiego klucza pornografii męskiej, homoseksualizmu, że oni po prostu wybierają sobie tam y, ładnych chłopaków w Prawie i Sprawiedliwości, takich, no Nawrocki troszeczkę wygląda tak jak gwiazdor, czy tak aktor porno homoseksualnego męskiego. No, no, no wszyscy to widzą, no, no wiemy to, tak samo jak Janiger wyglądał też, jak był tym jakimś tam pracownikiem Antoniego Macierewicza. Janiger był, wygląda przecież jak taki chłopak z filmu porno homoseksualistów. Ale i oni teraz mnie tymi tirami za karę zaczęli atakować, że ja tam to powiedziałem, że ja w ogóle pomyślałem nawet o tym, że Nawrocki wygląda jak gwiazda porno męs- męskiego filmu por- y, homoseksualnego. <laughs> Widzę, że jest ten zero, że po znajomości się wszyscy umówili, żeby nie wchodzić. Wiecie co? Y, I okej, i oni mnie teraz za karę zaczęli tymi tirami atakować tutaj i ten, bo ktoś sobie tam ich napuścił, ale ja wam chcę powiedzieć taką rzecz, że to nie jest tak, że ja krytykuję tego Antoniego Macierewicza, że ja mu nie pozwalam, czy, czy widzę coś w tym złego. Nie, właśnie to, to nie o to chodzi. Niech sobie, niech będzie już tym gejem, nie? Okej, niech, niech przecież yy, nie, nie, nie zabraniam mu takich rzeczy, czy nie krytykuję tego, ale on, skoro oni wykonują takie polityczne, ważne yy, stanowiska mają, że on na przykład może być ministrem spraw obrony narodowej, czy coś w tym stylu. I później chodzi o to, że mi się oberwało za, za to. On był ministrem obrony, ja wtedy zacząłem pracę, zacząłem jeździć. Oni wiedzieli, on sobie wziął tego Janigera jako pomocnika do Ministerstwa Obrony Narodowej i jakiegoś sekretarza, czy tam w ogóle. I oni wiedzieli o tym, że, yy, że to jest tak jakby jego kochanek, czy jakiś taka, yy, tak jakby yy, wziął sobie ta, po prostu takiego chłopaka z filmu porno męskiego i za, yy, to była tajemnica, nie? W Prawie i Sprawiedliwości, czy w ogóle ten, w Ministerstwie Obrony i oni mogli sobie go po prostu szantażować tym, mogli sobie robić co, chcie, co chcieć, nie? W ogóle dużo bałaganu się wtedy zrobiło w Polsce, tam jak w ogóle były ten różne dziwne sytuacje, ale trzeba mieć na uwadze to, że oni go szantażowali, oni go mogli straszyć, że ten, wkręcać, w ogóle mogli mu specjalnie tego Janigera na przykład podsunąć i po to, żeby manipulować nim i o to mi chodzi, że nie, że nie może być tego typu sekretu. Takich sekretów nie może być, jeżeli na szczytach władzy, jeżeli on jest gejem, jeżeli on na przykład lubi takie rzeczy jakieś yy, i tak dalej, to musi być powiedziane wprost, musi być to ten. Teraz też jest podejrzana sprawa, jeśli chodzi o Nawrockiego, jest, myślę, że jest zbyt, zbyt seksowny, za bardzo jest po prostu taki, yy, wrażenie właśnie tak jakby z tego filmu pornograficznego, homoseksualnego i też, no, że ja to, że ja, ja tego przecież yy, nie wykryłem w ogóle tej afery, czy to nie, nie ja tylko ten, yy, obejrzałem materiały Piotra Krysiaka, yy, to wszystko po prostu yy, Zobaczyłem, zaobserwowałem tylko to u kogoś w jakimś materiale wideo i tak dalej. Przecież to Piotr Krysiak odkrył całą tą aferę z tym homoseksualizmem w Prawie i Sprawiedliwości i no ja tylko skomentowałem i ten. I nie rozumiem, czemu ci ludzie mnie tak atakują, taranują. Że, czy co ja, co ja tutaj winny jestem w tym, że to jest w ogóle bez sensu. No ale jak już zacząłem włączać ten film i już zacząłem planować, żeby nagrać to tutaj teraz, opowiedzieć, nie? Upublicznić to, że po prostu jestem świadomie atakowany przez innych kierowców i tak dalej, bo nasyłają na mnie, że ja to coś tam w ogóle dyskutowałem o tym, czy, czy tam żartowałem z tym, że geje w Prawie i Sprawiedliwości. W ogóle ja nie tyle żartowałem, co narzeka, narzekam na to. Nie, ja nie tyle żartuję, co ja na to narzekam, dlatego, bo mnie to osobiście dotknęło tutaj na drodze, na autostradzie, tutaj w pracy, nie? To, ten chaos w Prawie i Sprawiedliwości. To wszystko wlecze się dalej. Wtedy tam powstało, właśnie z takich, z powodu tego, że tego typu osoby rządziły. Więc no ja narzekam, krytykuję to, nie? Mi się to nie podoba. No i nie wiem, jaki to jest sens tego, że yy, oni za karę atakują mnie tymi tirami za to, że dlatego, że ja narzekam na te w ogóle dziwne rzeczy, jakie się dzieją w Prawie i Sprawiedliwości, jeszcze tym bardziej tuż przed wyborami. No teraz mi wjechał specjalnie troszkę na mój pas ciężarówką. To jest, zamiast żeby jeszcze zacząć grzecznie jechać teraz, jakoś ukryć to przynajmniej, udać, że mnie nie atakują świadomie i że to w ogóle nie ten. Nie dzieje się to, oni dalej mnie tutaj atakują na tym. Jeszcze powiem na koniec, że od kiedy w ogóle ja się wypowiedziałem o Antonim Macierewiczu i o tym wszystkim, to w ogóle mi ukryli jego profil na Facebooku. Że wpisuję Antoni Macierewicz, czy ten w ogóle się nie wyświetla, jest ukryty. Wszedłem z przeglądarki normalnie przez internet, jako tak ogólnie i wyświetliło się, że jest ten profil. Zresztą ja już to mówiłem jakiś czas temu.
I też, nie wiem, nie rozumiem tego. Ja idę, normalnie przecież mówię tylko, że tam napisałem, że jest pan gejem, czy w ogóle ten, czemu się pan nie przyzna do tego i tak dalej. I oni go chronią, później po znajomości załatwiają, żeby jego profil został ukryty. I to wydaje mi się, że to jest bez sensu, to jest niesprawiedliwe. Czy obywatel nie ma prawa, tym bardziej, że obywatel, który jest krzywdzony przez władzę, przez tego typu ludzi, tak, taki obywatel nie ma prawa skrytykować w ogóle jakiejś takiej osoby i w ogóle powiedzieć czy coś, bo od razu jest tamten profil jakiś ukryty, ukrywany, że nie wiem, jeżeli to by była prywatna osoba, no to okej, można zrozumieć, nie? Że prywatna osoba, czy ktoś tam może jest ten, ukryta, chowana, tak jakby broniona przede mną, czy coś w tym stylu, ale tego typu polityk jest ratowany, chroniony, ukrywany przed krytyką obywatela, tym bardziej że obywatela, który osobiście został skrzywdzony właśnie przez to, w jaki sposób on politykę prowadził, nie? Że on ukrywał ten sekret z tym Janigerem, że oni sobie tam urządzali takie męskie porno homoseksualne w Prawie i Sprawiedliwości. I to była, była taka tajemnica, sekret przez dziesięć lat. Dopiero teraz przypadkiem to wyszło na jaw w końcu, nie? Jak już PiS przestał rządzić. To to tak, że ja tego nie rozumiem. No nie powinno się tak dziać.